Cześć i dzień dobry. Dzisiaj w ramach Etno w sieci bez wirusa spotykamy się wszyscy razem w krainie wygasłych wulkanów. Dokładnie na górze Diablak pod Złotoryją, która dla tych, którzy wybiorą się tutaj, najlepiej z kimś starszym, z rodzicami, bo dojście tutaj jest trudne do znalezienia, ale jeżeli wam się to uda, to otrzymacie taką nagrodę. Jesteśmy zatem na Diablaku koło Złotoryi. To, co widzicie tam, to Śnieżka. Tu ciągniemy Okole, wieża widokowa w Gozdnie. W tamtą stronę jest Czartowska Skała. I co najważniejsze, całe właśnie Pogórze Kaczawskie. A tu, dokładnie tu, Ostrzyca Proboszczewicka, pod którą za chwilę się wybierzemy. A tam opowiem wam bardzo ciekawą historię, która z geologią nie ma nic wspólnego, ale z górami i Pogórzem Kaczawskim, czyli z krainą wygasłych wulkanów, bardzo dużo, bo zabierze nas aż do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej i pewnego bardzo znanego pisarza. Zupełnie niedaleko, bo ledwo godzinę jazdy z Wrocławia. To, co tu widzicie, to magma wulkaniczna. Można to spokojnie dotknąć. Dotykaliście kiedyś lawy? O! Jedną z fajniejszych ciekawostek, jak dla mnie, dotyczących Czartowskiej Skały jest to, że jej stoki obrośnięte są dzikimi czereśniami. Są też wulkany ukryte. No, może nie na tyle, żeby nikt o nich nie wiedział, ale na tyle, że nie widać ich z drogi. I odwiedzenie ich wymaga pieszej, leśnej wycieczki. Ale jeśli już ktoś wybierze się na taką wycieczkę, no to czekają na niego takie niespodzianki. Jesteśmy wewnątrz krateru. Widzicie te piękne sześciany? To wszystko natura.
A to, co widzicie za mną, nie jest wulkanem, którego pewnie niektórzy z Was oczekiwali. Nie jest to Ostrzyca, nie jest to Wilcza Góra, nie jest to Czartowska Skała. Ale to, co widzicie za mną, to coś, co w geologii nazywa się wulkanitem. Ma coś wspólnego z wulkanami, prawda? Za chwilę dowiecie się, o co chodzi. Wulkanit, taki jak ten, który tutaj widzicie, to skała pochodzenia wulkanicznego. Czyli nie lawa, która wylała się, albo lawa, która gdzieś zastygła, ale rzeczy, które z tej lawy się potem zrobiły. Na przykład tutaj, gdzie jesteśmy, tu i w tamtą stronę, czyli w stronę wsi, która nazywa się Nowy Kościół, my jesteśmy w Różanej, tam jest, w tamtą stronę jest Świerzawa, a dokładnie tam na wprost są Prochowice, w których niektórzy z oglądających mieszkają. Tutaj zebrały się tufy. Tuf to jest to wszystko, co wylatuje w trakcie eksplozji z wulkanu, czyli różne popioły i cała reszta, i leży sobie parę milionów lat. I w takich właśnie skałach i tutaj porozrzucanych po ziemi ludzie szukają chyba największego skarbu Gór Kaczawskich. Ktoś powiedziałby złota. To oczywiste. A ja powiedziałbym agatów. Tu, gdzieś pod nami leżą te przepiękne minerały. Jak widzicie, jak dobrze ukryte są takie miejsca, to właśnie mniej więcej w tym miejscu tej góry byłem przed chwilą. Udało mi się zejść tutaj bokiem i zupełnie ukryte przed wszystkimi, którzy chodzą tam na dole, są takie fantastyczne formacje skalne. Przejdę się z wami kawałek. Tak, moi drodzy, jakby na to nie patrzeć, jesteśmy właśnie wewnątrz wulkanu. Miliony lat temu tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie stoję i gdzie wy stoicie teraz razem ze mną, działy się fantastyczne rzeczy. Ostrzyca Proboszczowicka jest najbardziej charakterystycznym ze wszystkich wulkanów. Ma wręcz idealny kształt i to właśnie dlatego, z tego właśnie powodu nazywana jest niekiedy Dolnośląską Fujiyamą. Tam możecie wybrać się sami na wycieczkę. Tu kolejny, jeszcze wyższa góra, Okole, ponad 700 metrów. Ostrzyca 501.
Ale nie dlatego was tutaj teraz zabrałem. Tam, na Ostrzycę, możecie wejść sami, choćby i na wycieczce szkolnej. Podjechać samochodem, potem 45 minut w tą i z powrotem zajmie wam wędrówka szlakiem, a potem specjalnymi jeszcze po niemieckimi schodami. Ja zapraszam was teraz na element naszego warsztatu etnograficzny, czyli ten, w którym ja czuję się najlepiej, bo do tej pory to była geologia. Jesteśmy w Twardocicach. Jesteśmy na starym wiejskim wysypisku śmieci. To tutaj w pewnym momencie historii Europy, po zakończeniu wojny trzydziestoletniej, czyli wojny religijnej, kiedy katolicy mordowali się z protestantami o to, kto lepiej wierzy w Boga i lepiej, poprawniej to robi. Tu było wiejskie wysypisko śmieci. I tu chowano ludzi za karę. Ludzi, którzy postanowili do śmierci być protestantami i nie powrócić na łono katolików. Pomnik, który widzicie, powstał w XIX wieku, kiedy w Prusach panowała tolerancja religijna i pewien lekarz należący do grupy, którą nazywa się Schwenkenweldystami, przyjechał tutaj, żeby zobaczyć, skąd do Ameryki uciekli jego pradziadowie. Kiedy czyta się książki i legendy dolnośląskie, czasem natrafia się na legendę o tym, że diabeł, zmęczony już działalnością jakichś legendarnych heretyków w okolicach Legnicy, zebrał ich wszystkich do worka i postanowił zabrać ich do piekła w tym wielkim worku. Ale kiedy przelatywał nad Ostrzycą, worek mu się rozerwał i wszyscy oni rozsypali się w okolicy Ostrzycy, w Twardocicach, w Sobocie i we wsiach okolicznych. Kim byli ci ludzie? Oskar von Schwenkenwerder urodził się w Osieku, koło Lubina. Oskar przyjaźnił się z Lutrem. Oskar był jego przyjacielem, ale nie podobało mu się za bardzo to, że Luter zamiast reformować kościół, który już istnieje, założył swój własny. I w ten sposób powstała grupa religijna Schwenkenweldyści. I kiedy nastąpiła już kontrreformacja, kiedy protestanci przegrali wojnę trzydziestoletnią, do Twardocic przyjechało dwóch księży jezuitów. I opowiadając wam historię na krótko, tak zatruwali życie Schwenkenweldystom, że ci uciekali. Początkowo tych dwóch księży jezuitów nakładało grzywny za niechodzenie do kościoła na mszę.
W ten sposób w ciągu 2-3 lat wybudowali sobie nowy kościół. Mieli tyle pieniędzy, dlatego że wierni nie chcieli im się podporządkować, woleli płacić pieniądze. Ale dopiero kiedy ci księża jezuici pozbawili szwenkenweldystów prawa pochówku na świętej ziemi, czyli na przykościelnym cmentarzu, i zaczęli chować ich właśnie na tym starym wiejskim wysypisku śmieci, wtedy wszyscy oni uciekli. Uciekli najpierw do dzisiejszego Zgorzelca. Tam pewien sprzyjający im książę wynajął im łódź, którą dopłynęli przez całe dzisiejsze Niemcy, aż do dzisiejszej Holandii, do Rotterdamu, a tam z pomocą innych wynajęli statek i popłynęli w okolice Filadelfii do Stanów Zjednoczonych. Trudno uwierzyć, znajdujemy się właśnie wewnątrz kościoła, który należał do protestantów, do szwenkenweldystów. Był to tak zwany kościół ucieczkowy, bo to tutaj mieli prawo przyjeżdżać ze swoich miasteczek, w których nie mieli prawa przyjechać, by się pomodlić. Choć trudno w to uwierzyć, to jeszcze 50 lat temu ten kościół stał i był w pełni sprawny. Tutaj na górze były empory, czyli takie balkony, na których protestanci się również modlą. Zbudowane są po to, by więcej ludzi mogło przyjść do kościoła. Do kościoła w Twardocicach, według różnych źródeł, na niedzielną mszę przychodziło nawet 13 tysięcy ludzi. Co się stało w latach 70.? Amerykanie postanowili tutaj przyjechać i odwiedzić kościół swoich przodków. Jakiś lokalny polityk wtedy prawdopodobnie wystraszył się tych Amerykanów, że oni coś będą chcieli. I nakazał lokalnej straży pożarnej zburzyć ten kościół. To im się nie udało, ale zerwali dachy i wszystko oczywiście bardzo szybko zgniło i bardzo szybko się zawaliło. Co ma zatem historia literatury światowej wspólnego z Twardocicami? Bezpośrednio nic. Ale jeżeli znacie książki Dana Browna lub filmy nakręcone według nich, choćby Kodeks Leonarda da Vinci albo Inferno, musicie wiedzieć, że dziadek Dana Browna był bardzo znanym tłumaczem książek szwenkenweldystów, bo szwenkenweldystą był, a jego pradziadek był tak zwanym ministrem, czyli jednym z ważniejszych duchownych. Hej! Mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować krainą wygasłych wulkanów, czyli górami i Pogórzem Kaczawskim. I nie tylko ze względu na fantastyczną historię geologiczną, która poprzez miliony lat i ogromne ciśnienie i różne procesy geologiczne stworzyła nam cudowne miejsca do odwiedzenia, jeżeli ktoś lubi geologię, choćby takie jak z tyłu.
To, co widzicie, to jedno z dwóch takich miejsc w całej Europie, gdzie czerwone porfiry tworzą takie właśnie fantastyczne, a przy okazji bardzo łatwo dostępne, bo można tu prawie podjechać samochodem, organy. Jest jeszcze jedno miejsce, a całkiem niedaleko stąd, w Niemczech. Wulkany, wulkanity, minerały, które możecie próbować odnaleźć w ziemi, ale też ze względu na historię, która to tu, to tam ukryta jest w małych i większych wioskach. Historię Dolnego Śląska, historię z czasów, kiedy były tu Niemcy, ale też i historię naszą, polską. A jak bardzo jest to ciekawa historia i jak bardzo czasem poukrywana, niech podpowie wam fakt, że trzy wsie stąd, na południe, mieszka bardzo mi droga moja taka bliska znajoma, która jest pra, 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 pra wnuczką niejakiego Bartosza Głowackiego, o którym będziecie, a niektórzy już, uczyli się na lekcji historii. To był ten pan, który w bitwie pod Racławicami zgasił czapką armatę. Cześć i do zobaczenia. To było Etno w sieci bez wirusa, a ja się nazywam Rob Maciąg. Niektórzy z Was pewnie zastanawiają się, co to są te Góry Kaczawskie i czy to w ogóle warto tu przyjechać. Dla niektórych tylko godzina od Wrocławia, w sensie żadna egzotyka. Obok Karkonosze, a tu Góry Kaczawskie. Jakieś takie nie wiadomo co. Jakieś wulkany. Wygasłe co prawda, a tu proszę o wąwóz Trzech Lip, znaczy wąwóz Lipa. Można spotkać takie smoki.